Nigdzie nie znajdziesz spokojniejszego miejsca odosobnienia niż w swojej własnej duszy. Ego mówi, wszystko się ułoży, wówczas poczuję spokój. Serce mówi, znajdź swój spokój i wszystko się ułoży. Każdy, kto szuka prawdy, ma jedno do zrobienia – patrzeć głęboko we własną istotę. Jeśli to robi we właściwy sposób, wszystkie zagadnienia rozwiązują się same przez się. Spokój nie oznacza bierności. Wyciszony umysł pozwala podejmować inteligentne decyzje i działać we właściwym czasie. Bądź dynamiczny i odprężony. Chociaż zewnętrzne zdarzenia mogą być trudne, kluczem do naszego szczęścia jest sposób, w jaki reaguje na nie nasz umysł. Uważność pomaga nam wyznaczać granice, ujawniając, co czyni nas nieszczęśliwymi i co przynosi nam spokój. Ciało i umysł nie są oddzielone. Kiedy mamy obecność umysłu, mamy obecność ciała. Kiedy mamy skupienie mentalne, mamy skupienie fizyczne. A kiedy mamy spokój umysłu, mamy spokój ciała. Opróżnij swój umysł, bądź bezkształtny jak woda. Bądź wodą, przyjacielu. Nikt nie może przynieść ci spokoju poza tobą. Uspokój umysł, a dusza przemówi. Spokój umysłu jest jednym z pięknych klejnotów mądrości. Tylko człowiek sprawiedliwy cieszy się spokojem. Wolność od pożądania prowadzi do wewnętrznego spokoju. Bycie spokojnym jest najwyższym osiągnięciem jaźni. Ci, którzy są wolni od pełnych urazy myśli, z pewnością odnajdą spokój. Nie pozwól, aby zachowanie innych niszczyło twój wewnętrzny spokój. Im bliżej człowiek dochodzi do spokojnego umysłu, tym bliżej jest siły. Nigdy nie zaznasz spokoju umysłu, dopóki nie posłuchasz swojego serca. Pogoń, nawet za najlepszymi rzeczami, powinna być spokojna i spokojna. Zachowaj spokój w każdej sytuacji, ponieważ spokój równa się władza. Znoszenie prób spokojnym umysłem pozbawia nieszczęście jego siły i ciężaru.
Uczenie się ignorowania rzeczy jest jedną ze wspaniałych ścieżek do wewnętrznego spokoju. Spokój umysłu to stan psychiczny, w którym zaakceptowałeś najgorsze. Dla spokoju ducha musimy zrezygnować z funkcji dyrektora generalnego wszechświata. Obiecaj sobie, że będziesz tak silny, że nic nie zakłóci ci spokoju. Racjonalna osoba może znaleźć spokój, pielęgnując obojętność na rzeczy, na które nie ma wpływu. Nie przeceniaj tego, co otrzymałeś, ani nie zazdrość innym. Kto zazdrości innym, nie zyskuje spokoju ducha. Życie we wewnętrznym spokoju, harmonii i bez stresu jest najłatwiejszym rodzajem egzystencji. Naucz się uspokajać wiatry swojego umysłu, a będziesz cieszyć się wielkim wewnętrznym spokojem. Jeśli chcesz pokoju, przestań walczyć. Jeśli chcesz mieć spokój, przestań walczyć ze swoimi myślami. Wewnętrzny spokój nie pochodzi z tego, czego pragniemy, ale z pamiętania, kim jesteśmy. Miarą mądrości jest to, jak spokojny jesteś w każdej sytuacji. Tobie jest cisza i sanktuarium, do którego w każdej chwili możesz się wycofać i być sobą. Wewnętrzny spokój zaczyna się w momencie, gdy zdecydujesz, że nie pozwolisz innej osobie lub wydarzeniu kontrolować twoich emocji. Spójrz na drzewo, kwiat, roślinę. Niech twoja świadomość na tym spocznie, jak nieruchome są, jak głęboko zakorzenione w bycie. Pozwól, aby natura nauczyła cię spokoju. Kiedy jasno zrozumiemy, że wewnętrzny spokój jest prawdziwym źródłem szczęścia i jak poprzez duchową praktykę możemy doświadczać coraz głębszych poziomów wewnętrznego spokoju, rozwiniemy ogromny entuzjazm do praktyki. Spokojne i skromne życie przynosi więcej szczęścia niż pogoń za sukcesem połączona z ciągłym niepokojem. Przebacz innym, nie dlatego, że zasługują na przebaczenie, ale dlatego, że ty zasługujesz na spokój. Żyje się spokojniej, gdy nie mówi się wszystkiego, co się wie. Nie wierzy się we wszystko, co się słyszy, a wobec reszty tylko się uśmiecha. Lepsza kromka suchego chleba i przy tym spokój, niż dom pełen mięsa, a przy tym kłótnie.
Będziesz stale cierpiał, jeśli będziesz reagował emocjonalnie na wszystko, co ludzie do ciebie mówią. Prawdziwa siła zawiera się w obserwowaniu wszystkiego z boku, ze spokojem i logiką. Jeśli słowa mogą cię kontrolować, to znaczy, że wszyscy mogą cię kontrolować. Oddychaj i pozwól sprawom przeminąć. Jeśli się smucisz, to żyjesz przeszłością. Jeśli się boisz, to żyjesz przyszłością. Jeśli jesteś spokojny, to żyjesz teraźniejszością. Martwienie się nie zabierze jutrzejszych problemów, ale zabierze dzisiejszy spokój. Ambicje są zawsze wrogiem spokoju. Dzięki przyjaźni staje się spokojniejszy, dzięki spokojowi bardziej przyjazny. Nie musisz kontrolować swoich myśli, musisz tylko przestać pozwalać im na kontrolowanie siebie. Kiedy woda jest spokojna, nie płynie. Kiedy człowiek jest spokojny, nie mówi. Kto ma w domu miliony, nie ma chwili spokoju. Mądrym jest ten, który wie, kiedy zachować spokój. Na drzewie milczenia wisi jego owoc – spokój. Czyż nie lepiej spokojnie znosić przeciwności losu, niż skargami na nie utrudniać życie sobie oraz innym? Po prostu zwolnij. Zwolnij swoją mowę. Zwolnij swój oddech. Zwolnij swoje chodzenie. Zwolnij jedzenie. I niech to wolniejsze, bardziej stabilne tempo perfumuje twój umysł. Po prostu zwolnij. Poszukujesz więcej inspirujących treści? Zostaw komentarz i zasubskrybuj.